Na dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak w prosty sposób wykonać taką ładną dziurkę, którą możesz wykonać albo na kapturze, albo na pasie spodni, albo wszędzie tam, gdzie chcesz zamiast metalowego oczka zrobić otwór, w który potem będziesz mogła przełożyć jakiś zaplanowany przez siebie sznurek. Tutaj akurat jest sznurek uszyty z takiej samej dresówki jak uszyte oczko, ale tutaj wiadomo, że można sobie dowolnie, czyli będzie oczko krok po kroku. Przygotuj sobie element, na którym ma być wykonany otwór. Przygotuj sobie znikający długopis. Najlepiej, żeby to był coś krawieckiego, co znika i co nie zostawia trwałych śladów. Ja bardzo lubię używać do tego celu długopisy takie znikające. One po rysowaniu wyraźnym na materiale, następnie przy prasowaniu żelazkiem znikają. Ale nie radzę mazać po materiale na próbę, bo one potrafią pojawić się z powrotem przy niskich temperaturach, więc jeśli wyjdziesz w jakiejś sukience na mróz, no to te maziaje mogą wyjść później na zewnątrz. Dodatkowo przygotuj sobie monetę, może to być moneta jednogroszówka, jak najmniejszą. I teraz zaznacz sobie od szablonu miejsce, gdzie ma być wykonane kółko. Ja zaznaczam sobie na lewej stronie. Powiedzmy, że na kapturze mam taki punkt i sobie odznaczam na lewej stronie. Na tym znaczku na lewej stronie wbiję sobie szpilkę. Teraz już kładę na prawą stronę, widzę, gdzie ta szpilka wystaje i dodatkowo wycięłam sobie taki kawałek z tego samego materiału. Z dzianiny w moim wypadku. Ja akurat pokazuję na dresówce drapanej, a dresówka drapana to jest bardzo fajna dzianina, na której takie otwory ładnie wyglądają. Taki kwadracik, on ma mieć mniej więcej pięć na pięć, to nie musi być mierzone centymetrem, po prostu połóż sobie gdzieś tam w rękę na oko, ale mniej więcej taki jest, taka jest wielkość. I połóż teraz ten kwadrat prawą stroną do prawej elementu, który będzie tutaj, na którym będziesz pracować. No i szpilka jest po to, żeby teraz właśnie tak centralnie sobie umieścić. Nabijam na tą szpilkę, o tak, żeby to było na środku. O, i teraz już wiem, że jest w dobrym miejscu. Teraz szpilkę mogę usunąć, ale przymocowuję szpilką ten kwadracik, który leży prawa do prawej, żeby chociaż w dwóch miejscach mi tutaj się trzymało, żeby się nie przesunęło. I teraz mam już właśnie przygotowane miejsce z kwadratem przypiętym prawa do prawej. No i teraz, jak już wiemy, że centralnie otwór ma się znajdować na kwadracie, to połóż sobie tą jednogroszówkę i bardzo wyraźnie odrysuj krawędź. Ja tutaj rysuję ciemnym pisakiem na jasnym, więc jeśli będziesz rysować na czarnym, to taki długopis może być niewidoczny, więc musisz sobie albo bardzo ostre mydełko, albo kupić sobie kredę krawiecką, kredkę krawiecką w kolorze białym, żeby też bardzo wyraźnie to sobie to narysować. No, ułatwi to pracę, jeśli to będzie wyraźnie widać.
U mnie jest bardzo wyraźnie narysowane i teraz trzeba to przyszyć na maszynie, ale też za chwilkę powiem kilka fajnych trików, które ułatwią Ci to zadanie. Szycie takiego małego kółeczka nie jest łatwe, dlatego że tu nie ma prostego biegu, tylko trzeba będzie cały czas okręcać rękoma, więc najpierw ustaw igłę centralnie na środku. Później długość ściegu, czyli skoki maszyny do przodu, ustaw malutkie. Pokrętło, które reguluje Ci długość ściegu, ustaw na dwójkę. Teraz jeszcze jest ważne, jak duży chcesz mieć ten otwór. Rysując od jednego grosza na zewnątrz, to trochę ten otwór się powiększył. Ja nie chcę mieć takiego dużego otworu, a nie mam mniejszego, mniejszej monety, więc ja zawsze podczas szycia nie szyję na zewnętrznej krawędzi narysowanej, nie na środku, tylko staram się wręcz tutaj po wewnętrznej stronie, a nawet milimetr bliżej, bo ja nie chcę tego kółka mieć takiego dużego. Oczywiście to wszystko zależy od tego, co Ty chcesz do środka włożyć, jak gruby jest sznurek, ale no jeszcze później to wszystko wywijając może się trochę rozszerzyć, więc staraj się no, po wewnętrznej stronie albo nawet milimetr za krawędzią. No, ja bym tak radziła, ja tak będę się tutaj starała szyć. Czyli tak, ustaw sobie maszynę tak, żeby widzieć tę bardzo wyraźnie narysowaną krawędź. Sprowadź igłę do dołu. Zobacz, czy się znajdujesz w dobrym miejscu. I tutaj będzie bardzo ważna praca rąk. Tak naprawdę będzie trzeba szyć tutaj dwa, trzy wbicia, zatrzymywać się, podnosić stopkę na wbitej igle, pomagać maszynie się przekręcać i tak raz za razem będziemy unosić, przekręcać, unosić, przekręcać. Tak będziemy musieli maszynie pomagać. Jeśli nie umiesz zrobić tego naciskając na pedał gazu, to to malutkie kółeczko możesz nawet przeprowadzić ręcznie. Porób sobie testy na ścinkach i zobacz, jak Ci będzie to wychodziło. Czyli zaczynamy. Mamy wbite i teraz tak, ja zaczynam na razie ręcznie i patrzę, jak mi to się przesuwa. Jeśli jest trudno naciskać na pedał, to możesz sobie robić ręcznie, kręcisz, wbijasz po dwóch, trzech wbiciach, pomagasz maszynie nieco skręcić i znów. A teraz nacisnę na pedał i spróbujemy zrobić to nieco szybciej. Czyli tak, naciskam, o tak, i zobacz, co ja robię z rękoma, czyli jak idzie maszyna, to ja pomagam jej, ale w pewnym momencie już nie nadążam jej pomagać, więc wbijam i trochę pomagam jej skręcić. I znów naciskam, rękoma pomagam nagarniać, ale już po dwóch, trzech razach znów wbijam i pomagam przekręcić. Czyli to zależy od Ciebie, jak Ty umiesz to zrobić. Ja umiem to zrobić bardzo pomału, nawet naciskając na pedał. Ale i tak zwróć uwagę, że co jakiś czas trzeba unosić stopkę, wbijać igłę i po prostu przekręcać. I cały czas robić ten ruch nagarniający za pomocą rąk. Także sama zadecyduj, czy ręcznie, czy naciskając na pedał. Ważne, żeby zrobić kółeczko malutkimi skokami maszyny.
Trzeba trafić na miejsce, z którego się zaczęło. Tutaj pod stopką tego nie widać, czasami można się posiłkować przezroczystą stopką, ale ja robię na tej, która jest. Dobrze, mocujemy i teraz sprawdzamy, jak nam to wyszło. Ja starałam się robić w głębi kółeczka, udało mi się, chociaż tu jest może mm, jakaś mała nierówność, ale to nie szkodzi. Za chwilkę będziemy to wszystko wywracać i zobaczysz, że nie będzie tego widać. Czyli pod maszyną na razie jest wszystko gotowe i robimy dalej. Tak wygląda kółko po przyszyciu. Teraz szpilki już możesz odpiąć i teraz trzeba będzie wyciąć kółko, które jest w środku, czyli znów ważna chwila, żeby nic nie zmarnować. Ja będę używała dużych nożyczek, ale tutaj można sobie nawet takie mniejsze podręczne nożyczki użyć. Ja <laughs> lubię swoimi dużymi, więc ja pokażę na dużych. Najłatwiej jest zrobić w ten sposób, że składasz kółko symetrycznie, ale tak, żeby no, te krawędzie na siebie dotykały i tak trzymając natnij w ten sposób, żeby zrobić otwór w środku, ale tu trzeba właśnie tak zrobić, żeby nie uszkodzić ściegu. Jak już jest zrobione nacięcie, to już jest łatwiej teraz. Jedne osoby tutaj wycinają dookoła w ten sposób, że zostawiają dwa milimetry dookoła, a ja wolę taką metodę, że ja nacinam gwiaździście jakby tak, czyli tak, tutaj mam nacięcie i teraz nacinam sobie w stronę szwu, tak żeby no nie uszkodzić tego ściegu, ale gęsto nacinam w kształcie takiej gwiazdki. Mi ta metoda znacznie lepiej się sprawdza, ja już ją wypróbowałam i taki, taką metodę i inną i najbardziej lubię wygląd otworu, kiedy właśnie w ten sposób jest zrobiony. A poza tym ta dzianina, która później nam się rozłoży gwiaździście na boki, ona będzie jeszcze lepiej to wszystko trzymała, no bo tam nie będzie pustki, tylko będą takie strzępki, po których później będziemy szyć. Czyli ponacinałam taką gwiazdkę, o, w ten sposób. I teraz jak mamy tak nacięte w taką gwiazdę, trzeba wypchnąć całą tą, cały ten materiał, mały kawałek na drugą stronę. Tak po prostu to przewrócić, żeby ten dodatkowy kawałek materiału znalazł się po lewej stronie. No i już takie kółeczko tutaj powstało i teraz oczywiście trzeba to wszystko ładnie uprasować. Jeśli robisz kółko, to znów nie prasuj po prawej stronie, bo tu może się wszystko gdzieś tam wybłyszczyć, tylko po to jest lewa strona. Teraz to wszystko ładnie uformuj, rozciągnij, tak żeby te kółko ładnie wyglądało. I żelazko i prasujemy. Można sobie na lewej stronie tu poparować. Ja zawsze pod ręką mam jeszcze swój prasulec, który pomaga mi w takim prasowaniu i zwiększa precyzję, czyli zabieram żelazko, prasulcem przyciskam Zabieram temperaturę sprasowanej rzeczy i jeszcze lepiej to wszystko zaprasowuję, jak to się ostudzi i się przygniecie. Jeśli chcesz samodzielnie taki prasulec uszyć, to na ekranie końcowym zostawię film, gdzie pokazuję, jak szyć krok po kroku takie pomocne gadżety. Super, jest pięknie wyprasowane. Zwróć uwagę, wyprasowane na blachę, kółeczko już jest ładnie zrobione, kształtne. Tutaj nitkę niepotrzebną można sobie wyciąć, która tutaj sterczy. No i teraz, żeby to się wszystko dobrze trzymało, trzeba to jeszcze objechać dookoła. Oczywiście znów będziemy szyć bardzo precyzyjnie i zaraz pokażę Ci, jak to zrobić. A tak wygląda lewa strona. Ona, tutaj zależy nam, żeby prawa strona była jak najpiękniejsza, więc będziemy szyć po prawej, po prawej stronie. Wszystko jest już bardzo przy, mocno przyprasowane, więc nawet nie trzeba wbijać szpilek. I teraz w zależności od tego, jak blisko chcesz przyszyć tej krawędzi, to możesz sobie igłę ustawić albo na środku, albo przesunąć na bok. Ja szyję z dresówki drapanej i podoba mi się efekt, żeby to obszycie było nieco dalej, więc decyduję się ustawić igłę w pozycji lewej, czyli maksymalnie przesuwam ją, zwróć uwagę, z pozycji środkowej w tym kierunku. I teraz będę ustawiała tą część płozy stopki przy otworze. I igła będzie wbijała mi się mniej więcej pięć milimetrów od otworu. I znów musimy ustawić drobniutki ścieg do przodu, czyli na dwójkę to jest maks. I znów będziemy robić na tej samej zasadzie. Najpierw sobie przytrzymaj nitkę, wbij precyzyjnie i znów ręce są przygotowane do pomocy maszynie podczas szycia. Teraz będziemy znów malutkimi kroczkami iść i cały czas dążyć do tego, żeby naprostowywać i pomagać tak maszynie, żeby stopka ciągle dotykała w to miejsce. Jeśli nie umiesz zrobić tego naciskając pedał, to możesz robić to ręcznie, czyli jedna ręka tutaj, druga na kole zamachowym i kręcisz kołem zamachowym, a tą ręką cały czas pomagasz maszynie obkręcać dzianinę. No, nie wiem, czy to jest proste. Ja wolę metodę, że tutaj mam dwie ręce, naciskam na pedał i szyjemy pomalutku do przodu. Szyję dwa, trzy razy. Mogę się zatrzymać, pomóc skręcić. Znów szyjemy dwa, trzy razy. I tak co jakiś czas trzeba podnieść stopkę, pomóc maszynie zakręcić. To są bardzo malutkie kółka. To już musisz tak, jak Ci wychodzi, czy ręcznie, czy naciskając na pedał. Ale cały czas trzeba dążyć, żeby maszynie pomagać. Jest łatwiej kierować tutaj rękoma, jeśli ta dzianina jest leciutko naprężona, bo wtedy ona nie ma luzów i fajnie się właśnie tak pomaga, obkręcając ją w czasie szycia. Ja odetnę nitkę, żeby mi tu nie przeszkadzała. Teraz oczywiście trzeba wcelować miejsce, gdzie zaczynaliśmy.
I mocujemy. Dopiero zobaczymy, jak nam wyszło, jak wyjmiemy spod stopki, bo tutaj ciężko to zobaczyć. Ale oglądamy, jak wychodzi, jak nam wyszło. Myślę, że efekt nie jest zły. Raz wyjdzie troszkę lepiej, raz gorzej, ale dziurka jest zrobiona, jest bardzo stabilna. I z drugiej strony wygląda to w ten sposób. Tak wygląda nasza gotowa dziurka. Teraz bierzemy nożyczki i nie musi to wcale tutaj dookoła tak wystawać. Teraz można sobie przyciąć, oczywiście ostrożnie, żeby nie uszkodzić dzianiny, pół centymetra dookoła, żeby została tylko i wyłącznie ta dziurka. Te niepotrzebne rzeczy po prostu ścinamy. Przez to, że szyliśmy daleko od brzegu, to też ta dzianina nam już tutaj nie wyskoczy. Wystarczy, jak zostawimy tylko tyle dookoła. I tak wygląda prawa strona i tak wygląda lewa strona. No i teraz tutaj możemy włożyć sobie dowolny sznurek, który będzie pasował <laughs> od objętością tutaj do naszej dziurki. Jeśli lubisz sznurki szyte z takiego samego materiału jak Twoja bluza, to możesz sobie uszyć. Ja pokażę na innym filmie, jak prosto uszyć taki właśnie sznurek z grubej dresówki drapanej. I on właśnie bardzo fajnie tutaj pasuje do takiego otworu, wypełnia go i bardzo fajnie to wygląda. Jeśli nagram film o tym sznurku, to zostawię go tutaj na ekranie końcowym i tam go znajdziesz i będziesz miała, czy miał cały komplet do uszycia.